Dlaczego bogaci myślą inaczej niż biedni? Te trzy różnice w ich sposobie myślenia mogą zmienić Twoje życie. Pierwsza, biedni pracują za pieniądze, a bogaci każą pieniądzom pracować na nich. Większość ludzi zarabia, potem wydaje i liczy na to, że zostanie im coś na koniec miesiąca. A bogaci inwestują każdą złotówkę, żeby generowała jeszcze więcej pieniędzy. Dlatego kupują aktywa, nieruchomości, firmy, akcje, kryptowaluty czy złoto. Pieniądz jest jak młotek. Jeśli nie wbija gwoździ, to leży się kurzy i nie zarabia dla ciebie pieniędzy. Dlatego jeżeli chcesz budować wartość, musisz używać swoich narzędzi. Druga różnica. Biedni widzą ryzyko, bogaci widzą szansę. Bo widzisz, świat jest taki niebezpieczny, nieprzewidywalny. Ale problem jest taki, jeżeli jest nieprzewidywalny, to równie dobrze prawdopodobieństwo sukcesu jest tak samo duże jak prawdopodobieństwo porażki. I trzecia różnica, biedni pytają, ile to kosztuje, a bogaci, ile na tym mogę zarobić. Przykład, platforma Gancarz Research kosztuje siedem tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt złotych i ktoś mówi, Boże, ile to kosztuje? A może trzeba zapytać to inaczej, ile możesz na tym zarobić? Bo jeżeli zarobisz osiemdziesiąt tysięcy rocznie, tylko i wyłącznie, że kupiłeś coś, co kosztuje osiem tysięcy, to czy właśnie nie znalazłeś haku rzeczywistości, że osiemdziesiąt tysięcy kupujesz za osiem tysięcy złotych? Biorę każdego dnia coś takiego. Obserwuj ten kanał, aby budować swoje myślenie, które uczyni ciebie bogatym człowiekiem.